Siemka, przedstawiam Wam dziadziusia. To jest JBL CP250, głowica 13 W, 70, 700, z tym, że ma dwa kosze. Ja kupowałem używkę, także wydaje mi się, że kosz został podmieniony i została podmieniona głowica, z tym, że niższy model to jest 100 chyba 20 i on też ma 13 W, także głowica jest taka sama dla 120 jak dla 250, ale kosz jest od 150, 120, a 250 ma większy ten kosz. Chociaż nie jestem pewien, bo tutaj mamy Cristal Profi JBL i tutaj już jest znowu napisane, że o, też jest 700, 13 W. Tylko że ten ma chyba 4 kosze. Zaraz zobaczymy. Otwieramy te filtry z okazji takiej, że nabyłem po atrakcyjnej cenie. No i trzeba dorzucić towaru do filtrów. Pierwszy kosz wyszedł. Drugi kosz z kramzytem. Tak to wygląda z tym kramzytem. Kramzyt nie tonie. No i tak wyglądały media filtrujące w tym filtrze. Kramzyt, kozie bobki. Kramzycik idealnie filtrował. Tak samo też na tym dolnym koszu też był kramzycik. Pończocha, skarpetka żony i w środku jak to było? Lignit? Nie, nie lignit, tylko nie zeolit. To jest... Ach, wypadło mi teraz. No jak mi się przypisze, to, jak mi się przypomni, to napiszę w opisie filmiku. Co to jest? W każdym razie chodziło o to, żeby pH mi obniżało. No i taką delikatną herbatkę. Także no, myślę, że też zapakuję to zaraz. Także wpierw kramzyt idzie do śmietnika, a zaraz idzie ceramika tutaj.
No i tak, kilogram ceramiki. Jeden kosz środkowy jest cały pełen, dolny troszeczkę ceramiki i to, o czym zapomniałem, jak to się nazywa. I tutaj jest gąbeczka. Plan mam w przyszłości taki, że jak upoluję inną ceramikę, tanią, to uzupełnię cały kosz i będzie 100% biolog. Gąbka wyleci, wejdzie ceramika, gąbka wyleci, wejdzie ceramika. Tu dołożę ceramiki i cały kosz, żeby był ceramiką. Tak samo dziadziuś ma być ostatecznie zapchany cały ceramiką. Wszystko ma być w ceramice. Chcę stawić tylko na biologię, bo i tak filtracja mechaniczna jest do niczego, uważam, że niepotrzebna. Akurat we filtrach tych, które mam. Dobra, składamy wszystko. Dzisiaj dziadziusia nie będę otwierał, bo skoro tego tutaj całego wywyszyłem i wrzuciłem z niego całe media, niech tutaj w nim zostaną media, które są. Tak i tak nie mam co dołożyć. No a wiadomo, te bakteryjki niech sobie tam siedzą. Dobra, to składam do kupy i podłączam. A, jeszcze poruszając temat tutaj lewego obiegu w tych filtrach. Naładowałem to do pełna, to troszeczkę, a zrobiłem to celowo. Ten kosz, jak ja docisnę, to widzicie, jest tak, że on się kolebie. On nie wchodzi tutaj tak jak na ulał. Ten tutaj kosz i ten sobie zdejmę, pyk od razu. A te kosze jak uniosę, to widzicie, one unoszę, idą razem. Co to oznacza? Że jak woda wpada do filtra, leci, wpada w te, pierw tutaj w to, przelatuje bokiem, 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 leci na same dno, znaczy bokiem, tu, tymi bocznymi i leci wzdłuż tutaj tej ściany, nie leci przez kosz, tylko wzdłuż tej ściany, wbija się w same, odbija się od dna i jest zaciągana przez kratkę od dołu i przelatuje przez kosz od dołu. W ten sposób, by następnie wyjść tędy. No i turbina zaciąga.
Jeśli to będzie nieszczelne, albo to, albo też to, gdzie tutaj jest ta uszczelka, o. Nie wiem właśnie, czy we wszystkich to modelach tak właśnie tą uszczelkę już oryginalnie dodają, czy to później wymyślili, żeby taką uszczelkę zrobić. Nie wiem, napiszcie też, co tam sądzicie. Zaraz też to będę też układał, żeby było dobrze. No i teraz muszę, jak widzę, że jest taka sytuacja i to nie wchodzi naturalnie, po prostu się kolebie, muszę przepakować z tej części do tej części, żeby nawet był troszeczkę luz. Dobra. No. I zrobiłem. Teraz kosze się w ogóle nie kolebie. Wchodzi o. Idealnie. Cyk. Jest, wchodzi tutaj i tutaj. I teraz w ten sposób musiałem wyciągnąć troszeczkę ceramiki. Nie tak mocno, aż zapchanę filtr. To można się tam bawić i dopychać na maksa, ale chodzi o to, żeby było to jest szczelne, nie? Żeby nie było po prostu żadnych dziur, żeby te kosze nie latały. Muszą być szczelne. Dobra, ładuję do środka. No i teraz się namozoliłem, żeby te kosze tutaj pozamykać, żeby mieć gwarancję, że wszystko dolega. Jeszcze przyłożyłem z jednego kosza do drugiego trochę ceramiki. I tu mam ten korpus, czy głowicę. I z tych wszystkich rancików wyczyściłem te ranciki po prostu papierem takim toaletowym, żeby mieć gwarancję, że to jest czyste. Tak samo przeczyściłem tą uszczelkę. I teraz to zamykam. Pach. I mam gwarancję, że to dolega dobrze. No i mogę zamykać, nie? Oczywiście to jest do ładowania, nie? I to nie chodzi guzikarstwo. No nie chodzi. A dlaczego nie chodzi? Bo pewnie w głowicę, w środek dostały się jakieś no, mikroorganizmy, między innymi też ślimaki. No i ja to kiedyś już rozkręcałem raz. O nie, nie mogę zdjąć. Rozkręcałem. Rozkręcałem raz, no i czyściłem te ślimaki tutaj w środku, wyciągałem. No i później pompka chodzi, trzeba przeczyścić po prostu, bo ta uszczelka też tutaj się zapycha. No a jak to się wyczyści, to chodzi. Ja teraz wezmę taki manewr, zrobię, że ten filtr zaleję wodą. Normalnie wleję do niego po prostu kubeł wody, tak żeby było łatwiej po prostu się go zalewało. No i zamknę filtr i podłączę.